Cześć, na imię mam Mariusz i witam wszystkich wyznawców jajecznicy oraz tych, którzy chcą dołączyć do tego fantastycznego grona. I dzisiaj zrobimy jajecznicę na masełku. Pyszniutką, smaczniutką, mięciutką, fantastyczną jajecznicę, czyli zaczynamy od podstaw i zdradzę Wam kilka sekretów, jak taką jajecznicę zrobić oraz obalę kilka mitów.
Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis.
Dziękuję wszystkim za bardzo miłe komentarze, a szczególnie za te komentarze, które są skierowane pod moim adresem, czyli tej osoby, która po tym jak Agnieszka postoi pół godziny przed kamerą, siedzi 5 godzin i montuje i składa film dla Was. Od czego zaczniemy? Zaczniemy od kawki, bo jeżeli ja jestem, to musi być kawka, w związku z tym mam nadzieję, że też macie kawkę i jedziemy z koksem. Ale najpierw łyk kawki musiał być. Pierwsza kwestia to są składniki. Co potrzebujemy? Potrzebujemy oczywiście jajka, bo bez jajek nie ma jajecznicy. Potrzebujemy sól, ewentualnie pieprz. Tak naprawdę do zrobienia jajecznicy na masełku potrzebujemy raz, dwa, trzy składniki, czyli jeszcze masło. Już je wyjmuję. Masło już mamy, w związku z tym mamy wszystko to, co jest potrzebne. Od czego można zacząć? Powiem Wam, co robiło się kiedyś. Kiedyś nie tłukło się jajek bezpośrednio na patelnię, tylko najpierw do jakiejś miseczki. Wąchało się każde jajko i sprawdzało się, czy to jajko jest dobre. Dzisiaj już nie zdarzają się takie kiepskie jakości jajka, bo wszystko jest genetycznie zmodyfikowane. Gotowe. Jajeczka mamy już w salaterce, żebyście widzieli, że naprawdę tutaj są jajeczka. Się zmęczyłem tym tłuczeniem jajek. Z gadżetów dodatkowych potrzebujemy łyżkę, taką właśnie miseczkę, chyba że walimy po prostu na patelnię i patelnię oczywiście. W związku z tym mamy trzy składniki i trzy rzeczy, które są potrzebne do zrobienia jajecznicy. Można sobie dopieprzyć, ale o tym będzie potem. I co robimy? W pierwszej kolejności topimy masełko na patelni. Ile masełka? Słuchajcie, masełka naprawdę trzeba dać niewiele, malutko, dlatego że jajecznica to jest posiłek białkowy i zależy nam na białku, które wydobędziemy z jajecznicy. I to białko musi być dobrze strawione, a żeby było dobrze strawione, to musi być mało tłuszczu, ponieważ same jajka w sobie już są tłuste, w związku z tym nie możemy przesadzać z ilością tłuszczu, więc dajemy go odrobinkę. I czekamy, aż się rozpuści, roztopi.
Nie wiem, dlaczego Agnieszka mi tutaj wyjęła tamtą plastikową łyżeczkę, może jest ładniejsza, natomiast ja uważam, że potrzebna jest łyżeczka, która będzie płaska i zaraz Wam wszystko wyjaśnię. I od czego zaczynamy? Pierwsza rzecz, jak już mamy roztopione masełko, zaczyna ładnie pachnieć. Wow, jak ono pachnie ładnie. To wrzucamy na to już takie pieniące się masełko, że zmniejszymy trochę moc palnika, bo to jest bardzo istotne. Jeżeli będziecie na zbyt dużej mocy palnika robić jajecznicę, to jest pierwszy etap i element, żeby go utwardzić. I teraz pierwsza sprawa, którą trzeba, to posolić jajecznicę. A? Już wiem, są tacy już ręce świerzbią, żeby co zrobić? Żeby napisać, że sól to koagulant i utwardza jajecznicę. Nic bardziej błędnego. Szukałem parę miesięcy informacji na ten temat i nie znalazłem. Natomiast moja babcia, moja mama, Agnieszka robią pyszną jajecznicę i tą jajecznicę solą na samym początku. Trzeba rozmieszać, żeby ta sól się rozeszła, ale dopiero w momencie, w którym, nie wiem, czy widzicie tutaj, zaczyna się już robić coś takiego białego. Białego, dlatego żeby ta jajecznica miała dwa fajne kolorki, czyli białe białko i żółtko, żeby to było takie fantastyczne, kolorowe, a nie jakiś jeden wielki bełt wymieszany. Okej, jak ktoś tak lubi, może robić, ale ja tego naprawdę nie cierpię. Ja po prostu muszę widzieć, że jajecznica jest biało-żółta. I czekamy. Troszeczkę to nam zajmie. Teraz jak już ta jajecznica zaczyna przybierać takich kształtów, gdzie jest biel, to możemy ją delikatnie przemieszać. I czekamy znowu na następne przemieszanie. I to co ważne, nie gotujemy na maksa. Znowu nam się delikatnie ścięło. To czas zamieszać. I uwaga, będziemy się zbliżali do końca. Zmniejszymy moc palnika. Trzeba dość często mieszać, żeby nic tam nie przywarło, bo inaczej to, co się będzie za bardzo spalone, to będzie twarde. I to jest właśnie jeden z elementów, że jajecznicę nie można spalić, nie można przypalić jej, żeby po prostu nie stwardniała, bo to jest jeden z tematów, który jest bardzo często omijany. Także mieszamy i wyjdzie pyszna. Gwarantuję Wam to, bo robiłem już ją setki, tysiące razy. I tak naprawdę jak coś chce dopieprzyć jajecznicę, to teraz jest na to właściwy moment. Wcześniej nie pieprzymy, bo ma tendencję do przywierania i przypalania się na patelni.
No i to będzie już koniec. Wszystko jest tutaj, całe białko jest ścięte, żółtko jest ścięte i mamy pyszniutką jajecznicę, która jest i mięciutka, i pyszniutka. Jeszcze muszę sięgnąć po widelec, żeby spróbować. Jajecznica jest gotowa. Pamiętajcie, że nie można jej przetrzymać za długo, bo wtedy nie będzie smaczna. Dwa. Jajecznicę solimy na początku, żeby ta sól rozeszła się, wymieszała, weszła w reakcję z całym jajkiem, a nie na końcu, bo jeżeli nie posolicie, to ta jajecznica jest obrzydliwa. Zjadłem nieraz w życiu nie jedną jajecznicę, która nie była smaczna, dlatego że nie była posolona. Próbowałem ją dosalać na talerzu, próbowałem rzucić ją z powrotem na zimną patelnię, posolić, wymieszać. To nie przynosiło żadnych, żadnych efektów. Do jajecznicy oczywiście warto jeszcze sobie dorzucić jakąś papryczkę marynowaną, ogóreczka czy pomidorka. Spróbujmy teraz. Rewelacja. To, co ważne jest w temacie jajecznicy, to żeby napić się dużo wody, dużo płynów przed zjedzeniem tej jajecznicy, a nie po, dlatego że potrzebujemy dużo kwasu solnego, żeby tą jajecznicę strawić. Białko przebywa, bo jeżeli zjemy same białko, a my jesteśmy na kanale Dieta Rozdzielna, to przebywa w naszym żołądku około 4 godzin. Natomiast sam doświadczyłem i zobaczyłem, że jeżeli jajecznica jest tłusta, to potrafię nawet 6 godzin, potrafię czuć tą jajecznicę w żołądku. W związku z tym najpierw musimy się dużo pić wody, dużo płynów, żeby potem nasz organizm miał z czego przygotować wszystkie soki trawienne do tego, żeby zrobić tą jajecznicę. Natomiast jeżeli jeszcze dorzucicie sobie chlebka do jajecznicy, to badania wskazują, że białko połączone z węglowodanami trawi się od 5 do 13 godzin, więc jeszcze więcej. Na pewno jajecznica zajmie tam pół dnia, żeby ją strawić. A po drodze wypije, jak wypije się i popije się duże ilości. Problem jest taki, że to nie będzie do końca strawione i trafia do jelit, a tam następują procesy związane z tym, co się dzieje, jeżeli jest niestrawiona jajecznica, niestrawione białko, nierozłożone przez enzymy i kwas solny w żołądku. Będę na tym kończył. Jeżeli dotarliście do końca, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. I na sam koniec polecam, mam dwa inne moje przepisy, które były na naszym kanale. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. A ja idę się delektować moją pyszną jajecznicą.